W odpowiedzi na decyzję o zniesieniu moratorium na poszukiwania i ekshumację szczątków ofiar zbrodni wołyńskiej, Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej i popierany przez PiS kandydat na prezydenta, wyraził gotowość do natychmiastowego rozpoczęcia prac. Czekamy w gotowości do rozpoczęcia prac, oświadczył Nawrocki, reagując na przełomową deklarację władz Ukrainy. To stanowisko zostało przedstawione przez Instytut Pamięci Narodowej w mediach społecznościowych. Podczas konferencji prasowej, na której obecny był również Radosław Sikorski, odczytano komunikat ukraińskich władz. Ukraina potwierdza, że nie ma żadnych przeszkód do prowadzenia przez polskie instytucje państwowe i podmioty prywatne we współpracy z właściwymi instytucjami ukraińskimi prac poszukiwawczych i ekshumacyjnych na terytorium Ukrainy zgodnie z ustawodawstwem ukraińskim i deklaruje gotowość do pozytywnego rozpatrywania wniosków w tych sprawach, powiedział Sikorski, podkreślając mobilizację i gotowość instytucji do działań ekshumacyjnych na Wołyniu. W kontekście prac ekshumacyjnych na Wołyniu, Radosław Sikorski, szef polskiej dyplomacji, podkreślił wcześniej znaczenie mobilizacji polskich instytucji, w tym Instytutu Pamięci Narodowej. Oczywiście my też będziemy mobilizować polskie instytucje, takie jak Instytut Pamięci Narodowej, do wrażliwości na postulaty ukraińskie, zaznaczył Sikorski, wskazując na potrzebę współpracy i odpowiedniego podejścia do delikatnej kwestii ekshumacji. Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz również odniósł się do tej sprawy w programie Gość Wydarzeń na Polsat News, podkreślając pilność sytuacji. To się musi stać natychmiast, w tym roku, na początku przyszłego. Nie można z tym zwlekać. My tego tematu nie odpuścimy, powiedział szef MON, wyrażając determinację w dążeniu do realizacji ekshumacji polskich ofiar zbrodni wołyńskiej. Od lat polska strona naciska na ukraińskie władze, aby zezwoliły na prowadzenie poszukiwań i ekshumacji ofiar tej tragicznej części wspólnej historii. Ta kwestia pozostaje jednym z najważniejszych punktów w relacjach polsko-ukraińskich, wymagającym wrażliwości i zaangażowania obu stron.